Przyjechaliśmy nad Dunajec. Dzień dobry w ogóle.
Dzień dobry.
Piękna rzeka. Yy, tym razem, o tak, musimy pomachać. Tym razem jesteśmy trochę niżej niż zazwyczaj. Yy, łatwo nie jest, a może to i lepiej. Masz pieniążka? Wziąłeś pieniążka?
Tak.
To dobrze. Tak, masz pieniążka, to dzisiaj robimy tak. Co wybierasz? Orzeł czy reszka?
Orzeł.
Wybierasz orzeł?
Tak.
Ale nie, nie, to źle. Nie, nie, nie orzeł. Orzeł to są przynęty rybkopodobne. Mogą być gumy, mogą być woblery, ok?
No.
A reszka to są yy, robaki, ok?
Robaki. Dobra.
I yy, teraz yy, rzucasz i jakby jesteś pierwszy w kolejce, dobra?
No.
Jak wypadnie reszka, to łowisz na woblery. Nie, jak wypadnie reszka, to łowisz na robaki.
Robaki.
A jak wypadnie orzeł, to yy, łowisz na rybkopodobne, ok?
Nagrywaj, żeby nie było, że taka bieda edition, dwadzieścia groszy.
Dobra, to ja nagrywam. A oczywiście, a ja łowię na to, co zostaje. Bieda edition, tak. No więc masz reszkę. Co to było?
Robaki.
Robaki.
Kurde.
<laughs> Łowisz na robaki. No dobra, łowisz na robaki, ale wcześniej zrobimy ten, taki przeszkolenie jeszcze na tych robaków, ok?
Dobrze.
Jak zrobimy?
Mniej więcej wiem, ale to zawsze tam warto.
No. Nie, no ja wiem, że ty wiesz, no. Ale jesteśmy w zupełnie nowym miejscu. Może nie dla nas, ale dla widzów. Chociaż dla ciebie też, bo tutaj nie łowiłeś, nie?
Dla mnie też. Nie byłem tutaj, no.
No, no i co? No spróbujemy. Przebijemy się na drugą stronę, bo tam będzie ciszej przede wszystkim. Zobaczymy, co się uda złowić. Podobno nie bierze, ale to może i lepiej.
Lubimy wyzwania.
Dokładnie.
A pozdrowienia dla Marcina. Następnym razem spakuj dwie, dwa razy szelki, bo, <laughs> bo nie mam szelek.
Ale to nic, no. Dobra, musimy przejść tutaj jest płytko, na drugą stronę się przebijemy. Ale fajnie jest, nie wieje. Chłodno trochę jest, to nieważne. Czyli ja łowię na rybki, ale fajnie.
A, to, to, to. Ale aha, do, do dwunastej.
A do dwunastej, tak, do dwunastej.
Tak, tak.
A potem, potem zmiana.
Zmiana? Dobra, dobra.
Zmiana. Znaczy może być dowolnie, no. Może być dowolnie.
Będziemy widzieć po wynikach.
Wyniki będą dobre na pewno, jak zawsze. No.
Dobrze.
Dobra, nie przynudzamy, do zabawy w takim razie i do boju. Ok, Kubuś się wiąże, ja też szybko jeszcze sobie nawinę plecionkę, bo moja pstrągowa już poszła w niepamięć. O, cienka jak zawsze, jaka nie pytajcie, bo za cienka pewnie ktoś powie, ale generalnie ja lubię łowić na cienkie plecionki, zresztą tutaj ryby generalnie jak uciekają, to nie wchodzą pod jakieś zawady i zawsze można je obiec, dobiec, a generalnie prowadzenie przynęty na cienkiej plecionce jest zdecydowanie lepsze. Dlatego szybciutko sobie nawinę plecionkę. Kubuś w międzyczasie zawiąże sobie przynętę i wchodzimy do wody i próbujemy coś złowić. Mamy nawiniętą plecionkę. Kubuś jeszcze nie, idzie już ze mną. Zobaczymy, zacznę tutaj, tutaj od chłopaków mam coś nowego, Kraken Shad. Ja spróbuję najpierw czymś takim bardziej jasnym, założę taką perełkę, taką mniejszą. Duży haczyk mam. Nie, to nie, to założymy coś większego. To założę większą gumę taką i spróbujemy. Fajna brązowa, taka bardziej będzie imitować właśnie coś w stylu brzanki, śliza. Do boju w takim razie. Spotykamy się przy rybie. Schodzimy z pierwszego miejsca. Niestety żadnej ryby do ręki nie udało się doholować. Trzymam się planu. Obławiam cały czas przynętami rybkopodobnymi. W tej chwili łowię jaskółką berklejowską. No ale nie ma się czym chwalić. O, o, teraz było sto procent brania. To było branie na pewno. Pociągnął. Pociągnął tam z tej płytszej wody. Oj, to było pociągnięcie i to już na wychodzącej jaskółce. Może poprawi, zobaczymy. Ale to na pewno nie był zaczep. Na pewno, na pewno. Coś tam. Na pewno to nie był zaczep. Tak, no tak dzisiaj biorą. No tak biorą, że nie możemy na razie nic zaciąć. Właśnie mi ściągnął gumę, ewidentnie strzał. Więc poprawię mu szybko tutaj, może się uda na kamerze. Chociaż wątpię, jak znam życie, to uderzył raz i już jest tyle.
Jak na razie cisza i spokój, przynajmniej u mnie. Zero nawet podejrzeń o branie. Eee, teraz sobie zmienię przypon, bo ten ma już z pół metra. Trochę pourywałem dzisiaj. Eee, no i słońce się przebija, więc może się te ryby w tym momencie ruszą, dlatego zmienię sobie przypon, żeby był trochę dłuższy. I mam nadzieję, że, że to nam pomoże, bo póki co Piotrek miał tam kilka brań. Ja niestety totalne zero.
Gdzieś się mi Kubuś schował. A stoi tam, kurde, nagrywa jakiś widoczki chłopak. No w każdym bądź razie na razie faktycznie te rybko podobno przynęty miały brania. Było raz, dwa, cztery brania, z czego jedna rybka gdzieś tam się już pluskała. Ale wszystko jest strasznie delikatne. No i szukamy dalej jakby rozwiązania tej sytuacji, a może faktycznie to słońce, które gdzieś tam się podnosi, trochę pobudzi te ryby. No szukamy dalej, idziemy na kolejne miejsce. Dzisiaj pochodzimy na pewno dużo. Słuchajcie, no powiem tak, ale jaja, no mam tu pstrąga, pod nogami jest. Wychodzi mi już dwa razy mi wyszedł, ale nie wziął mi ani raz. Widziałem go, jak dwa razy mi wyszedł do, do gumy. Więc zmienię mu na coś innego, spróbuję, ale jest tutaj słownie ze cztery metry ode mnie.
Ciekaw jestem, czy <laughs> jesteśmy go w stanie złowić. Czy jednak choć trochę są aktywne, ale łatwo nie jest.
Kolejny zestaw urwany, także przynętę sobie wymieniłem. Cały czas łowię na te robaki, tak jak założyliśmy się z Piotrkiem. Cały czas albo Libra, albo coś z Westina, jakieś blottizy, ale na razie nic. Póki co kicha totalna. Piotrek miał tam jakieś kolejne wyjścia, ale pstrąg nie zdecydował się na atak, a ja na zero. Totalne zero, nawet podejrzenia o branie nie miałem. Ale skoro Piotrek nie może złowić na smelta z Berkleya, to znaczy, że naprawdę kiepski dzień jest. No i tyle. Koniec gadania, łowię dalej. Dobrze.
Na pewno tam jest.
Która godzina?
Za dziesięć, masz dziesięć minut jeszcze.
dziesięć minut jeszcze gumi. Znaczy tych robaczków i...
Szkoda, że tak słabo biorą, no bo myślałem, że się uda jakoś faktycznie, ale trudno.
No póki co zero zero, nie?
No, widzę, że z wyniku jesteś zadowolony. <laughs> W sumie.
Można powiedzieć, że nie dostaję wciry, także...
No, czyli co, zwycięski remis, tak?
Nikt nie zgadnie, gdzie przyjechaliśmy. Co nie?
Znaczy generalnie jest tak. No musieliśmy zmienić jakby otoczenie, gdyż zostaliśmy pokonani. Pokonały.
Dunajec po raz pierwszy wygrał i to tak sromotnie.
No, faktycznie pstrągi nas pokonały. Nie chciały z nami w ogóle współpracować. A jak już w ogóle coś się wydarzyło, no to to było nie do zacięcia. Dlatego nie uwierzycie. Przyjechaliśmy nad Poprad. W końcu mam rybę. Chyba nie małą. Na to wygląda. Na librę wziął. W końcu jest. Ale łatwo nie było. Dobrześmy zmienili tą rzekę, bo normalnie myślałem, że już się załamię psychicznie. No dobra, ryba jest. Tak wygląda. Lenik. Na zewnątrz pyska ma tą gumę, dlatego tak szarż, szaleje. Nie trafił dobrze. Dobra. A jest mały tak naprawdę. A, no chodź tu. No dobra. Dobra, mały.
Brawo, Piotrek! Nie krzyczę, bo może jeszcze jakieś są.
No. Są, są. Też nie trafił, bo widzisz, że na zewnątrz. A! Poczekaj, bo chcę pokazać. Ale się tak naprężył, że boję się, że spadnie. O, dobra. Teraz. A, jaki mały. Dobrze, że do wody od razu.
Do wody.
Wszystko wypłoszone obok. Ale to ja tak lubię Kubie płoszyć.
Mhm.
Dobra, założyłem tą nową gumę z Libry. Fajnie mi chodzi. No i zaraz w drugim rzucie złowiłem sobie klenika. O, tutaj mam taką, o, widać. Czekaj, może tak.
No fajna taka biała, taka...
Taka biała, nie? Perełka też ją ta, też dostałeś, wiesz? Też ci przyniosłem, ale nie wiem, czy, nie, czy ją założysz, czy nie. Dobra, próbujemy dalej. Po trudach i znojach mam rybę. Niewiarygodne. Klenik. Założyłem larwę z Libry. Się złowił. Kuba, bądź kolegą, weź go podbierz.
Cóż za mutant. Ale ręką czy...
Ty, nie, może go weźmiemy w ogóle tak. On jest taki totalnie mały, nie? Dobra. Miałem wcześniej rybę na larwę, też wzięła mi, spadła.
Nie mamy ryby do miniaturki, Piotrek, musisz powtórzyć.
Taką gumę mi zażarło. To jest ważniejsze. Złowimy jeszcze. Do dwudziestej jest trochę czasu. Zobaczymy. Jest to jeden z wybitnych dni. Rzadko spotykanych, ale takie muszą być też kiedyś. Czyli taki, kiedy nic nie bierze. Stoimy z Kubusiem ramię w ramię, bo żeśmy przeszli dzisiaj, nie wiem, dużo.
Cholerę.
No, próbujemy sobie rzucać. Fajnie jest. Słonko takie za chmurami przestało padać przede wszystkim. Ptaszki śpiewają. Może jakiś większy się zdarzy za chwilę. Zobaczymy. Ja nie wiem.
Na miniaturkę!
Na miniaturkę. <laughs> Nie, nie, nie. Wypuszczamy. Plum. Kubuś poleciał do góry, a ja tutaj sukcesywnie odławiam po kolei te rybki. No ten chyba jest... No ten jest największy, zdecydowanie. No, weźmiemy go do podbieraka, może się uda. Ech, nie chcę przeleść, przelaz, no dobra. A nie, niewielki. Biorę go na klatę, jak to mawiają. Eee, chodź tu, chodź tu. Znowu na larwę. Standardowo, proszę bardzo. I uciekaj. Jest rybka. No podobny. Na windę. Taki klenio. Proszę bardzo. O, widać, ładna rybka. Wypuszczę. Siap.
No dobra. Zmieniłem na lżejszą główkę, trochę większą larwę. I tak, tak naprawdę puszczam ją tak ładnie w dryfie. Są tu te klenie, tylko trzeba po prostu się w nich wpasować, no. Popuściłem mu jeszcze tak, bo widziałem, że tak jakby tak o, delikatnie tak podnoszę, fajnie. Zobaczymy, może jeszcze coś się uda złowić. Nie ma... O, jest ryba, tak, od razu. To udało się nagrać branie. Powoluteńku prowadzona larwa i natychmiast branie. Natychmiast branie. O, jeszcze pociąg przyjechał. Ale mały, mały klenio. Ale następny. Okej, ciach na góry. Mam tego klenia. Złapał moją serową larwę. Ulubiony kolor. O, taki maluszek. Plom uciekł. I próbujemy jeszcze raz. Chyba dobraliśmy odpowiedni ciężar główki. Tam Kubuś się morduje strasznie, a ryby tu są. Delikatnie i spróbujemy znowu. Czyli dwie ryby w dwóch rzutach. Może jeszcze coś się wydarzy. Zobaczymy. No nie są wielkie, no ale coś się dzieje. A ten Dunajec niestety z rana. Hm. Piękna rzeka, nie udało się dzisiaj. Coś pstrągi faktycznie nie chciały, a przeszliśmy naprawdę dużo miejsc, ciekawych bardzo, ale nie chciały. A tu klenie jak zawsze, Poprad zawsze płaci kleniami. Próbujemy. Zobaczymy. O, jest, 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 jest kolejna ryba, kolejna ryba, kolejne branie. Już miałem wyłączać kamerę, powiem szczerze. A tutaj jest trzeci rzut i trzecia ryba. Kuba! O! Zawołam Kubusia, bo się chłop morduje, muszę mu pomóc. Troszeczkę. Dobra, jest ryba. Kolejny, niezbyt wielki. Taki trzydziestaczek. No ale, ale biorę. Dobra, już jest rybka. Wypinam i plum do wody. Trzy rzuty, trzy klenie. Czyli chyba trafiłem. Jak to ma działać? Próbujemy dalej w takim razie.
To standardowo teraz Piotrek łowi, a ja próbuję mu dorównać, ale jakoś mi to nie idzie. Może tak go podglądam, na co łowi, jak łowi, ale jakoś mi to nie idzie.
Jest kolejny gagatek. Kuba się uczy, ale na razie to tak.
Nie komentuj, nie komentuj.
<laughs> Ten to tak się spławia <laughs> nawet dość przy tym. Ale się uczysz, no. Najważniejsze, że się uczysz, no. Tylko żeby były efekty jakieś. Wielki nie jest. Standardowy. Na windę do góry, jak to mawiają, jest. Taki, no taka rybka trzydzieści. O, jest. Jest, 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 jest. Jest, jest.
Ja się zaraz siądę obok, żeby się nagrywał.
Kubuś, ja tutaj nagrywam cały czas, wiesz, żebyś miał dużo przeglądania. <laughs> Nie no, żarty żartami, ale akurat ostatnio zaczęły brać. Przynajmniej niektórym. Ła! Taki. A, plum! Fu, jaki obślizgu, ble! <laughs> No i co? Nie mów, że był. Zaczep chyba. Nie wiem, już po prostu z tym moim Kubą, no to ja nie wiem.
Zdarza się najlepszym, tyle ci powiem.
Kubuś, dobrze, ja się bardzo cieszę, uczysz się, patrz. Ale patrz, jak delikatnie pod, pod, jak podnoszę, widzisz? Jak dotknę dna, to tak tyk, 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 widzisz? Takie tyk, tyk, tyk. I znowu opuszczam i tu znowu sobie płynie, wiesz. No złowił się, no. Także nie ma, to nie jest żadna sztuka, tylko trzeba popróbować, no. Mówię ci, że jak podniesiesz robaka, to czekaj, bo muszę go podnieść. Jak podniesiesz robaka, to musisz najzwyczajniej w świecie go później opuścić, żeby on tak, wiesz, tak falował, tak. Rozumiesz? No, to dawaj.
Deprymujesz mnie.
Ale chcę ci pokazać, no chcę cię nauczyć, no to deprymujesz, no.
No wiem, no śmieję przecież.
Popatrz, jeszcze raz ci pokażę, nie muszę to...
No dobra.
Rzucisz, musisz daleko rzucić. Patrz, leci ci daleko, nie ma problemu, tylko po prostu musisz, wiesz, popatrz, kładziesz sobie. Idealnie masz teraz. Ja bym jeszcze trochę otworzył. I patrz. Widzisz?
No, widzisz, ja łowię miękko, a ty łowisz po prostu za sztywno. Tobie tą gumę po prostu wynosi. A jest, główka jest dobrana idealnie, bo ja ją łowiłem tą główką przecież. To jest moja główka, wiesz. Widzę, że jak jest za sztywno, znowu dopuszczam troszkę. Bo to nie są jakieś tam mistrzostwa Polski, że trzeba mieć rękę na kołowrotku cały czas, znaczy na korbce w sensie. I na tej zasadzie, ale musisz, musisz, wiesz, delikatnie musisz po prostu wabić też takim drganiem. Dobra. Innego. Ale chyba se siądę na tym brzegu i będę patrzył, jak Kuba łowi, bo ten przywalił jak normalnie dziki. Chodź tutaj, gdzie ty jesteś? Takie same, wszystkie są takie same. Te większe popłynęły stąd po prostu już. Odczep się, nie chcę. No więc to szybko go wyciągniemy i szybko go odczepimy. Ciach. Dobra. Plum. Dobrze. Popuszczasz, dobrze. No, kurczę blade.
O! Po ilu?
Powiedz, że to... Wracamy do nagrywania. Słuchajcie, to jest niewiarygodne. Kuba posłuchał. I po trzech godzinach ma pierwszą rybę. Nie no, <laughs> żartuję. <laughs> Ale złowił, no. Kubuś, no mówiłem ci, że trzeba próbować. No tak, jasne, wpadnij do wody jeszcze. <laughs> Jak to mawiają, trzeba się uczyć całe życie. Fajnie, no. Jak to mawiają, pierwsze koty za płoty. Teraz ja sobie coś może złowię. Może mi się uda. Zanim Kuba mi tutaj wypłoszy wszystkie ryby. Wypuszczaj, wypuszczaj, wypuszczaj. No. Jest pierwszy. Gratuluję, panie Jakubie. Znaleźliśmy je tutaj.
Śmierdzi rybą.
Znaczy ręka czy wędka? Wędka to po mnie już. I co? Poczułeś branie? Już wiesz, o co mniej więcej chodzi? Ja wiem, że tylko, nie, tylko mniej więcej, ale
Teraz tak, teraz to już.
teraz to już będzie z górki. <laughs> To teraz to już jest w ogóle stary wyga. <laughs> I zaczynamy, tak?
Mamy zero zero.
Dobrze. Dobrze, okej. Zaczynamy. Kilka słów o technice. Więc rzucamy powyżej siebie. Ja próbuję jak najdalej.
I generalnie mam bardzo lekką główkę, taka ona ma około pięć milimetrów podejrzewam, nie pamiętam dokładnie. Tak, o, i widzicie? I tak. Takie delikatne po prostu tylko ruchy. Delikatne ruchy i to płaci. Jak widać, to płaci. Niewielki, ale, ale ciapnął. Także kolejna już ryba. Nie będziemy się certolić z podbierakami tutaj, bo tutaj jest takie trzydziestaczki wszystko, niezbyt wielkie, no ale śliczne, no. No i tak jak powiedziałem, Libra dzisiaj płaci, bo to Libra zrobiła nam właściwie popołudnie, może nie dzień, bo rano było ciężko. Daleko przed siebie i takie delikatne, takie po prostu takie ruchy wabiące, ale tak, żeby ta przynęta miała po prostu czas jakby zatonąć później. Także odpuszczamy, tak na miękko łowimy, ja to tak mówię, bo Kubuś po prostu tak łowi jak na jaskółkę, po prostu bardzo sztywno. A to trzeba po prostu tą przynętę tak miękko prowadzić, tak żeby ona miała po prostu w czas tak falować. I wtedy jak faluje, to wtedy to bardzo dobrze działa na te klenie. Ten robaczek po prostu się naturalnie po tej wodzie porusza. No i trzeba po prostu cały czas jakby trenować ten ruch. Ten nadgarstek nie może być po prostu sztywny, on musi być miękki. O, tam fajnie ryba się spławiła powyżej, tam gdzie rzuciłem. I delikatnie takie właśnie ruchy delikatne. Ciap, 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 stop i na dół. Ciap, ciap, ciap i na dół. Ciap, ciap, ciap. I to wszystko po prostu jakby musi ze sobą współgrać. Nie może być takiego sztywnego przytrzymania tej linki, bo wtedy wynosi nam tą przynętę i ta, te ryby po prostu nie bardzo chcą się jeszcze tak za bardzo do, do powierzchni podnosić. Także ciap, ciap, ciap do góry i później na dół trzeba ją puścić, żeby ona sobie po prostu spłynęła kawałeczek. Fajne brania, może ryby niewielkie, ale kilka udało się złowić. Także widać, że metoda jest skuteczna, że przynęty działają. Wędka fajnie holuje ryby. No, także jest dobrze. No, udało się nam tutaj faktycznie wpasować te klenie. Bardzo dobrze. Kubuś widzę, że jeszcze tam cały czas jakby próbuje dopracować ten sposób prowadzenia. Jedną rybę już przechytrzył, ale to jeszcze wszystko przed nim. Tak jak mówię, nie może być sztywno. To wszystko musi być takie miękkie. Miękkie. Jak poderwiemy, to odpuszczamy. Jak odpuszczamy, spokojnie. O. Nie wiem, czy widać moją linkę. Raczej nie, bo to jest po prostu nie jest taki. W każdym razie podniesiemy delikatnie i odpuścimy, żeby ta przynęta miała czas po prostu opaść.
I to w tym wszystkim jest jakby najważniejsze. No mam nadzieję, że Kubuś jeszcze coś złowi, bo jedna rybka to troszkę mało. Tutaj wyłowiliśmy już tych kleni sporo z tego miejsca. Może się jeszcze coś uda tutaj trafić.
I wish I knew how much I miss not knowing.
No, powoli słońce tutaj już zaszło za górę i w momencie, kiedy zaszło, to nasze klenie tutaj troszeczkę odcięło. Ok, to jest mój ostatni rzut. Kuba już widzę, że zwinął wędkę. Idzie tutaj do mnie i powoli będziemy kończyć. Przełowiliśmy sporo godzin. Najpierw była jedna rzeka, tam niewiele się działo. A właściwie można powiedzieć, że nic się nie działo. Niestety nasz challenge nie do końca się udał. No trudno.
Znaczy udał się, zero zero było, nie?
A no w sumie, no to tak, to był taki, mówisz, to był remis ten taki z wyjazdu, tak? Dobra. Generalnie przyjechaliśmy na Poprad, na popołudniową turę. No Poprad nie zawiódł. Poćwiczyliśmy technikę łowienia robaczkiem. E,
Jeszcze dużo jest do poprawy w moim przypadku.
Kubuś, no całe życie się uczymy, no to przynajmniej będziesz miał co robić, wiesz? No, ale faktycznie trzeba było dopracować. O, tutaj mamy dzisiaj przynęty. Ja mam tutaj tak na piątce, ty masz na pięć i pół, widzę tutaj na główkach. Oba na bezzadziałach, klasycznie. Kolor ser, ale łowiliśmy też, ja to nazywam na cappuccino i też były brania. Dobrze było, dobrze było. Rybek żeśmy nałowili sporo, ale nie było niestety jakichś kolosów. Ale za to nie było też niespodzianek w postaci jakichś takich ryb dziwnych typu brzany, świnki. No to też dobrze.
No.
Właściwie. Także cóż, no dzień udany, ale ciężki, ciężki dzień.
Ciężki dzień, ale udany.
Tak, tak, bo faktycznie no przerobiliśmy tyle wody dzisiaj.
A ile przynęt?
Pstrągi. Co?
<laughs> Ile przynęt przerobiliśmy? Przynajmniej ja.
Wiesz, no pstrągi nie brały w ogóle. No, ten, ten przykład tego pstrąga, który sześć razy wychodził i nie wziął, no to jest w ogóle hit. No ale no jak widać właśnie tak jest, nie? Że po prostu te ryby dzisiaj tak było ciężko, ale ten Poprad się nam udał. Raz, że nie wieje, a dwa, że te ptaszki śpiewające, naprawdę taka fajna wiosna już tutaj na Popradzie. I widać było, jak byliśmy tam trochę poniżej, jak te klenie tam fajnie zbierały tą widelnicę, która płynęła, naprawdę super.
Mhm.
Pełno kwiatów właściwie, no co, pierwiosnki, zawilce, no właściwie, właściwie mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo. Także bardzo udany dzień, chociaż męczący.
Oj, bardzo. Mentalnie to Do południa było ciężko.
No ale nie wolno się poddawać nigdy, wiesz, no. No ciężko było, ciężko. Zresztą tam powiewało na tym Dunajcu, a tutaj zdecydowanie lepiej nawet. Ten Poprad był lepszy.
No.
Także dziękujemy Wam bardzo. Do zobaczenia kolejnym razem. Mam nadzieję, że uda się połowić w końcu pstrągi.
Oby, bo już tęsknię za pstrągami trochę.
No, ja się aż powiem szczerze zdziwiłem trochę, bo za każdym razem łowiłem, a tym razem były jakieś brania, ale właściwie to bardzo, bardzo, bardzo ciężkie do zacięcia, także nic się nie udało złowić. Zmieniliśmy taktykę i to był strzał w dziesiątkę, połowiliśmy trochę ryby. Także no, trzeba faktycznie działać dynamicznie, szukać przynęty, szukać metody. Nam się to udało.
Tak.
Połowiliśmy. No i tyle.
Udało się.
No, dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Na razie.
Cześć. <laughs>